B. Karamba. Soszów. Zobaczymy. Pierwszy raz jedziemy, więc na spokojnie, powolutku. Purchawkę już się zaliczyliśmy. Karamba. Zobaczymy, co to jest karamba. O, to trochę techniczne. Oj. O. Kamienie, skałki. O. Przez las, przez pole, przez korzenie. Dobra. Fajnie, bo można ją szybko przelecieć, ale ja powoli jadę, bo pierwszy raz. No taka endurówka. Ale całkiem póki co przyjemna. Nie ma jakichś sytuacji ekstremalnych. Tu coś jest pokazane, jakiś korzeń. Uważać, tu jest ciasno. Ciasno, ale zmieściliśmy się. Dobra. Jakiś dropik. O! Ja go skoczyłem, nie wiem jak Arek. Skoczył, skoczył, dobrze. Tak powolutku to trasę trzeba zrobić. Fajna taka do ścigania jest taka. Kurczę, tu też jest dropik, ale go ominiemy. Jak nie musimy, to nie musimy. Tu jest a, ciasno. Dobra. Też ominiemy. Fajnie. Elegancko. A i powoli. Tu jest ślisko bardzo w lesie. Uwaga. Ścianka.
Tu jest też dropik, ale ja go ominę. Jak nie muszę. Super. Korzenie. Uwaga, łops! O! Zahaczyłem kierownicą. Dobra. Za szeroka. O kurde. A, moje dzwony. O! A! Moje dzwony. Moje dzwonko. O. O. A. <laughs> Kuzyn, gleba zaliczona, liczy się? Liczy się, dobra. Bo a, kuzyn mówi, że jak zalicz... Jadę pierwszy, żebym glebę zaliczył. Jak zaliczę, to...
Odhaczone.
To odhaczone. On przedtem miał pierwszy, to też zaliczył. Dobra. Ale super trasa, elegancka. Jest, jest super. Jadę, jadę, czekaj.
Dawaj, ty stoi.
Jadę! Goni mnie teraz. Ja se dzwonki obczaskałem, a on mnie teraz goni. O! Elegancko. Super trasa. Gleba była, więc nie powie, że się nie wywaliłem. Super. O. Fajnie.